Cześć, tutaj Justyna. Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na film. Będzie to pierwszy z 4 filmów, na którym pokażę Wam album. Ale jako że jest to właśnie pierwszy film, chciałabym Wam pokazać je wszystkie razem tutaj wzięte. Wiem, że niestety są ucięte, ale nie mogę wyżej już dać tego statywu. Pokażę Wam każdy jeden z bliska i dzisiaj właśnie obejrzymy sobie jeden z nich tak dokładnie, ale pokażę Wam tak bliziutko. Są to bardzo wyjątkowe albumy. Stworzyłam je dla nauczycielek z przedszkola Leny. Dzisiaj jest zakończenie i dzisiaj te albumy zostaną wręczone, więc ja jeszcze sobie tutaj szybciutko nagrywam, bo chciałabym Wam je pokazać. Pokażę Wam tylko okładki. Chciałam, żeby każdy z albumów był zrobiony z innej kolekcji. One są w zasadzie podobnie w środku rozbudowywane, znaczy nie są identyczne, różnią się te strony, nie kopiowałam ich tak, wiecie, w 100% albumów, ale te strony się pojawiają, przewijają się w tych albumach, także możecie po prostu potem zobaczyć w albumie podobne strony. Na zakończenie roku, tak jak mówię, wymyśliłam, że stworzymy albumy, stworzę albumy. Zrobiłam je z kolekcji, które chciałam, które miałam w domu, ale kiedy one już tutaj były gotowe, Lena wybrała sobie, który album pójdzie do której pani, więc tutaj nie trafią przypadkowo, tylko to jest wybrane przez Lenę i ona jeszcze do środka malowała obrazki. One będą tutaj, w każdym albumie jest kieszeń po wewnętrznej stronie okładkowej i w tej kieszeni będzie umieszczony ten obrazek i na tym obrazku jest zdjęcie Lenusi, jej podpis, no i ten obrazek właśnie tam będzie jeszcze takim dodatkowym prezentem, dodatkową pamiątką. Powiem Wam, że Lenka tutaj chodziła do tego przedszkola 3 lata. Jest to tak niesamowicie smutne. Mamy naprawdę masę fantastycznych wspomnień z niego. I to takie bardzo przykre. Mam nadzieję, że w Polsce odnajdzie się tak samo dobrze, jak tutaj się odnajdywała. Tutaj miała iść już do szkoły, powinna iść już do szkoły, więc te przedszkole i tak by kończyła. W Polsce natomiast będzie szła jeszcze do zerówki, bo ma 6 latek, więc idzie do zerówki od września. Oj, aż <laughs> Powiem Wam, że bardzo dużo emocji mi to kosztuje. Jest mi tak, z jednej strony się cieszę, z drugiej strony jest mi przykro, że właśnie, Lenka opuszcza to przedszkole, bo było naprawdę bardzo fajne, bardzo miły czas tutaj spędziła. My też żeśmy się tutaj bardzo dobrze odnaleźli i tak jest bardzo miło. Z drugiej strony się bardzo cieszę, bo wiecie, tak nagle się okazało, ja mam taką dużą córkę, a dopiero się urodziła, nie? Także strasznie szybko ten czas leci, ale zamykamy jeden rozdział, otwieramy kolejny. Więc trzymajcie kciuki za rozpoczęcie edukacji w Polsce, żeby się Lenka tam fajnie odnalazła. Aleksik też idzie do przedszkola, więc oboje zaczynają przedszkolną podróż. <laughs> Lenka zerówka, Aleksik maluszki. Dobra, już nie będę tutaj przedłużać. Zajmiemy się po prostu obejrzeniem albumu. Dobra, to już ten też się przesunął. Pokażę Wam na początku ten. On jest taki bardzo, bardzo delikatny, najdelikatniejszy z nich wszystkich. Zrobiłam go z kolekcji Sunny Blooms od Scrapandme. Aha, zapomniałam wspomnieć, wszystkie albumy mają te same wymiary. Okładka ma wymiar 21 na 16 cm. Grzbiet ma aż 8 cm. O, Aleksie. <laughs> Grzbiet ma aż 8 cm i w środku są 4 rozbudowane karty. Z tyłu jest, tutaj jeszcze zapomniałam, ale wkleję jeszcze swoje logo. Mamy tutaj wzór z maski, taką piękną tekturkę z fabryki Weny, moje kwiatuszki z tkaniny. Zawiązywany jest na wstążeczkę. Jeśli chodzi tutaj o te płótno, to jest taki kłaczek. Ja go dostałam kiedyś od Beatki. Jeszcze będę musiała tutaj przejechać tą rolką taką, bo widzę, że troszkę mi się paprochu tutaj naprzyklejało. Dostałam kiedyś od Beatki. Nie wiem, gdzie go kupiła, ale jest prześliczny taki welurek. Przybliżę troszkę. Wrócę do Was za chwilkę. Troszkę zniżę telefon, żebyście jeszcze lepiej widzieli. Okej, <laughs> wróciłam. Obniżyłam. Będziecie lepiej tutaj widzieć. I tutaj jest ta kieszeń właśnie, tak jak Wam wspominałam, tu będzie obrazek od Leny, który namalowała. Tutaj już mamy kieszeń z rameczką. W rameczkę od góry wsuwamy zdjęcie.
Pokażę Wam. O. Wsuwamy zdjęcie. Ona jest tutaj zawiązywana na wstążeczkę. Tu można oczywiście też przykleić zdjęcie, klapeczki. Jeśli chodzi o zdjęcia, to mamy tutaj maty 9 na 13 i 10 na 15. Można też oczywiście umieścić zdjęcia 13 na 18 na tych dużych stronach. Kolejna strona. O, ta się przewija w każdym albumie, bo po prostu bardzo, bardzo lubię ten motyw. Takie dwie kopertki, tylko czasami jest bardziej ta strona rozbudowana, a czasami są właśnie takie dwie ala kopertki tylko. I one są tutaj otwierane w ten sposób. Ok. Z tej strony mamy wodospad. Tutaj oczywiście od góry, tak jak się domyślacie, na pewno zdjęcie. I tu mamy miejsce na multum zdjęć. Wodospad zamykany na magnesik. Sporo zdjęć się tutaj zmieści. A tutaj mamy bramę. Tą bramę też bardzo lubię. Dla mnie ma taki niesamowity urok. Kolejna. Wybaczcie mi, no ale Aleksiorek jest. Tak nagrywam w dzień, więc będzie io. Tutaj mamy belly band i w nim ukryte dwie maty. Tutaj tylko jest serwetka i element. Element jest na takim milimetrowym dystansie, ale to nie wszystko. Jeśli chodzi o tą kartę, tu ją otwieramy. Mamy pustą stronę, a tutaj mamy kieszeń z dwoma matami. Mamusiu, co się stało? Zaraz wrócę. I tu już wróciłam. <laughs> Teraz mogę zawiązać. I kolejna strona. Tutaj mamy tylko głęboką kieszeń, a w niej mamy maty na zdjęcia. I tutaj miejsce na zdjęcie, oczywiście, które można tu wsunąć pod ten element. Tutaj jest kolejna strona, taka ala koperta. Na końcu przyczepiłam takiego motylka i kopertę otwieramy. No i tu mamy miejsce na zdjęcia.
Też nie chciałam jakoś przesadzać z wymyślaniem tych stron, bo wiecie, te albumy otrzymają osoby, które nie znają scrapbookingu. Dla nich takie albumy to jest coś nowego i po prostu się w nich mogą nie odnaleźć, więc staram się takie robić bardzo proste. Tu mamy dwie rameczki, otwierany magnesik i tu kolejny. I belly band z dwiema matami. To jest zamykane na magnesik, a z tej strony mamy również taką kieszeń, która znajduje się także na samym przodzie. I tak jak widzicie, tu do góry są też wyciągane maty na zdjęcia. Maty na zdjęcia tutaj śmiało zmieści się 13 na 18. I tak prezentuje się pierwszy albumik. Dajcie znać, jak Wam się podoba i czy będziecie czekać na filmy z kolejnymi albumikami. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam. Cześć!